Dobra widzowie, to puśćmy to. Zobaczmy, co przygotował VGZ i Julka dla mnie. Bo ja już widzę, że tutaj jest z tego. To jest puszczane.
Nie, nie tym razem, Nexe. Jeszcze nie dziś. Aczkolwiek za to mamy coś innego.
Dobra, Krystian, to szybko, bo zimno. No, wszystkiego najlepszego.
To jest mój mod jak coś.
Antek White Pepo
Szczęścia z Julką. I generalnie to, żeby no, spełnienia marzeń najbardziej. No, dobra, to nie umiem składać życzeń, totalnie.
Thorek Discord to potem, to potem, dobrze?
Okej.
Krystian, z okazji twoich urodzin chciałbym życzyć ci wszystkiego najlepszego.
To jest mój moderator, widzowie. To szopa.
Ale szop, widzowie, normalnie!
Kochasz, żeby układało ci się z Julką, żeby Momo była grzecznym, psem i żebyś w tym roku wbił milion subów.
Thorek wysłał!
Spełnienia marzeń, szef.
Krystian, z okazji twoich urodzin chciałabym
O, tutaj to jest cała administracja moja, widzowie.
Człowiekiem, żeby jak najlepiej układało ci się z Julką i żebyś spełnił swoje marzenia odnośnie YouTube'a i prawdziwego życia.
Dziękuję, Kapsem.
Pozdrawiam, Koko. Wszystkiego najlepszego.
Siema szefie, dziś są twoje urodziny, spędzisz ten czas jak najlepiej. Chciałabym ci życzyć przede wszystkim abyś odszedł od siebie, spełniał
O, Thorek! Dał link YouTube.
Toruś, dziękuję. Puszczę to tylko po tym filmie, dobrze?
No puszczaj! A to tak się czujecie, jak pauzuję film? Ja pierdzielę, straszne widzowie.
Pamiętaj, że jesteś wspaniałym 100 lat i wszystkiego co najlepsze.
Juda!
Siema szefie, z okazji urodzin życzę ci zdrowia.
Nie no, nie mogę z tych shopów.
Sukcesu w streamowaniu, jak i w życiu. I oczywiście jak najwyższej rangi naszej ulubionej grze, jaką jest Liga Legend. 100 lat.
Wszystkiego najlepszego z okazji twoich 13 urodzin.
O! No iPhoniarz.
Wbij ten milion na YouTubie, 100 tysięcy na Discordzie i nie zmieniaj się.
Dzięki Dark Lux.
Szefie, z okazji urodzin chciałbym wszystkiego najlepszego, zdrowia,
Pimpek! To jakaś administracja jego cały czas, tak?
Loli Paradise.
marzeń, miliona subów na YouTubie oraz wszystkiego, czego sobie zapragniesz. Pozdro!
Hej Krystian, chciałbym życzyć ci z okazji twoich urodzin
Weksor.
Chris sułem dla Tomkala, dziękuję.
Zawsze w tamtym roku, jak i streamować dalej daily, bo na razie ci wychodzi i przy tym masz lepsze
Widzowie, to jest całe nasze community tutaj, cały core.
No nie można dać jakiemuś wygrać.
Póki co.
No i na pewno, bo ostatnim
Ej, chłop kolejny, który potrafi rysować, słyszysz to, Ksylax? A raczej widzisz?
Żeby to się poprawiło, więc życzę ci zdrowia.
O, to jest mój montażysta, widzowie.
Nie miał psychicity, jak często.
Drugi, <laughs> bo VGZ to słyszy.
Ksylax already się poci.
Dzięki, Wika.
Polski Ksylax.
A w tle jakiegoś szybkiego arta jednej z twoich emotek.
O. Piękny art.
Nie no, nie mogę z tych shopów, ja pierdzielę.
Chciałam Ci życzyć dużo zdrowia, szczęścia, miłości, samych sukcesów na YouTubie, i w ogóle z Julką, żeby tam się powodziło.
Da się głośniej, nie da się.
Oraz
Chłop jakiś pijany.
Ja pierdzielę.
Albo piara, nie wiem.
No, to tyle.
Nie, to dziewczyna.
Siema Krystian, z okazji twoich urodzin chciałam
Daga!
O! Degenerat!
Dużo pieniędzy, dużo wejść na twój sklep, dużo widzów na Twitchu, dużo lat z twoją dziewczyną, żebyś był szczęśliwy, żebyś spełnił wszystkie swoje marzenia i żebyś był
O! Dziękuję bardzo. O! Kolejny degenerat! Rura blaszki!
Napuszczaj! To jest rura blachy?
Najlepszego oraz dużo zdrowia. Ale również takiego, wiesz,
Zuza! Jest blaszka na czacie?
ciągłej działalności w tym, co kochasz.
Rura omega lub... Jak w ogóle mówi rura?
Dziękuję, Zuza!
Salducki, dziękuję bardzo.
Ludźmi, którzy się motywują.
Czemu degenerat? Bo i Daga, i Zuza to były kiedyś moje administratorki, ale oboje zrezygnowały. Z Daga nie wiem czemu, a Zuza wiadomo.
Wśród których czujesz się bardzo dobrze.
Siema moi widzowie kochani.
Norwę!
Takiego, wiesz, po prostu bycia w miejscu, w którym zawsze chciałbyś być i lubienia tego, co robisz i w jakim miejscu się
Związek ze spektatorem, widzowie, actually Pog.
O.
Wszystkiego najlepszego.
Cześć Nexe.
Emily!
Z okazji twoich
Życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin 300 lat Nexelowe.
Guzik!
Ale czy ja... Okej.
Szczęściem, Żebyś przestał żreć i pić te gówno i poszedł wreszcie z tym na siłownię.
Dzięki. Za życzenia. Kto pyta?
Dobra, to Widowni, bo zostałem wywołany, a jestem większość czasu widzem niż członkiem ekipy.
Gold content!
Życzę ci, aby czat robił memy z tobą i z ciebie, tak jak wspominałeś na początku tego roku, a nie przewlekali te memy z różnych innych streamów, by publika oczywiście się mnożyła i rosła tysiące.
O, dziękuję.
Widzę, że Nexe ma podobnie jak ja, po prostu ma bekę z tego.
Dzięki, Kartes.
Z naszego mniejszego crew życzę ci przede wszystkim zdrowia, mutacji, bo by wypadało
White Peppo happy.
Mutacji, ty szmato, dziękuję.
Zajebistych wspomnień z Julką i Momo. Oczywiście z nami podczas gier i turniejów. Mam nadzieję, że będzie ich więcej.
Też tu będę, już nawet nie pamiętam, co mówiłem.
Oby lore padało co upgrade z twoim mobilem. No i co, rozwalamy szczura w tym roku. Powodzenia. Ciao.
Siema Nexe, witam tutaj prosto z mojego studio.
Kuki!
Dzisiaj masz swoje 21 urodziny, dlatego stwierdziłem, że trzeba to uczcić. No i co, przede wszystkim trzeba ci tu złożyć życzonko,
Widzowie, a Kuki dzisiaj przed streamem pisał: ty, bo ja nie mam co pić. <laughs> No to już wiadomo czemu.
Wszystkim życzę ci wszystkiego najlepszego.
Dzięki, Alicja.
Szczęścia, radości, pomyślności, spełnienia marzeń.
Jest walony drink Kejkona!
No chyba że na lepsze.
Nie no proszę cię, Alicja.
Mam nadzieję, że pozwoli sobie drineczka za twoje zdrowie, buteleczka nas zasłania.
Jest,
Także za twoje zdrowie tutaj Jim jabłkowy z
Zajebiste.
Koszulka fajna, pijemy Kejkona.
Zajebiste połączenie, serio, polecam. Lecimy, dude.
I na wizji będzie walony drink.
Ja się z Kukim napiję, widzowie.
Pozdro!
No to będzie.
Hejka Nexe, chciałem ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
O, jest Jan!
Chciałem ci życzyć, żebyś dalej się
Jank Miki!
Siema piękny, wiem,
spełniał w tym,
Monka jest kucu 100 złotych!
że już składałem ci życzenia, ale wiesz, ja atencjuszka wszystkiego najlepszego, więcej subów,
Urodziny na Twitchu to jest coś dziwnego, bo ludzie się zalewają życzeniami wszystkimi.
Ta stop klatka na Mikim, dziękuję, kucu.
Jank Aura.
Dziękuję pięknie.
co robisz, bo naprawdę robisz to super. Życzę ci, żebyś bił jak najszybciej te milion subskrypcji, bo jesteś już naprawdę bardzo blisko i żebyś wygrał 10 tysięcy z Yoshim, bo to chyba
1000.
To 1010.
oczywiste. Życzę ci, żeby ludzie kupowali jak najwięcej rzeczy na 333 Store. Polecam serdecznie. Fajne bluzy, fajne kurtki.
<laughs> Fakty, fakty, polecam.
A i obiecuję, że oddam ci kiedyś te 200 zł, naprawdę. Jesteś stary, kochany, kocham cię, naprawdę.
Nowy drop dzisiaj wleciał, widzowie.
Jesteś super. Lowki, kiski, bye bye. Nara.
Jank OG, by the way.
Witam cię cieplutko, Krystianku.
Wodym!
Po pierwsze 100 lat starowego, a po drugie własnego jachtu, samochodu, kamienicy, szczęścia z Julką, żeby się przyjaźnił długo z Yoshim, to byś wbił milion subów, 300
Wodym nie znam, kurde, a ja niektórych nie znam.
O!
milionów tysięcy na koncie i żebyś Atak Tytanów w końcu obejrzał. To jest 9 rzeczy, które ci życzę z całego serca.
Hits?
Mam serce tu i tu ci życzę. Kocham cię w chuj, stary, i żebyśmy kiedyś razem wyzerowali jeszcze Harnasia, bo nie ukrywam.
Z domu Yoshiego, okej, okej.
Jak co każdą imprezę.
Czy tam był Harnaś z Ajaja?
Jest to naprawdę fascynujące zjawisko. Krystianku, wszystkiego dobrego dla ciebie. Kocham cię w chuj, cię kocham serio.
Dziękuję!
Siema, wszystkiego najlepszego
Kamilek!
Kamilek!
A może raczej impostorze
Face reveal, widzowie!
O, impostor.
Tomasz Sieniek.
Nie oglądajcie!
Specjalnie z tej okazji ubrałem dla ciebie czapkę Świnka Peppa urodzinowa. Milion lat, albo więcej, jak Elon Musk wynajdzie chip, żeby Julka ci tam pomagała i była
Cześć Nexe, przyjacielu.
Jaką ciało!
Nie wiem, czego ci życzyć tak naprawdę,
O, Krzysiu!
Lisu!
bo hajsu raczej masz wystarczająco, super dziewczynę też masz, także w tych czasach mogę ci chyba tylko zdrowia życzyć i co?
Fakty.
I żebyś się dalej nie zmieniał, bo pamiętam ciebie za czasów, kiedy miałeś bodajże 30 koła widzów, bo wtedy się poznaliśmy.
Za chudy na ciebie? O! To ciekawe, czat!
101 zł.
101 od nikogo, co jest?
Ale bez linku?
Stuwa przyleciała urodzinowa.
Dziękuję.
To od tamtego czasu nie zmieniłeś się za bardzo, także fajnie, że nie uderzałem ci zasięgi do główki i
O! Widzowie, to jest najlepszy komplement, jaki ja mogę usłyszeć kiedykolwiek, naprawdę. To jest najlepszy komplement i dziękuję bardzo, Krzysiu, doceniam.
Ej, ja go chyba zwyzywałem.
cały czas jesteś tym samym super ziomeczkiem, także co ci mogę życzyć jeszcze?
Kurde. Nie pamiętam.
O, ale przesłoniłem. 200 lat, 200 lat, bo co to jest 100 lat w ogóle? Halo, 2K21.
Może nie dadzą.
200 lat będziemy żyć.
<laughs>
Pozdro.
Ja pierdzielę.
Spodziewałem się, przeproś.
A i ci jeszcze Nexe życzę, żebyś na imprezach mniej spał, bo
<laughs>
weź, jak się zaczyna jakaś impreza, weź tam przed imprezą się troszkę, nie wiem, prześpij czy coś, bo zajebiście się bawimy, nie?
Ej, on serio śpi na
Połowa imprezy
Widzowie, to ja tutaj odbijam argument.
imprezie.
Lisu jest osobą. Julka, ty mnie słyszysz teraz, czy nie?
Tak,
Julka potwierdzi. Lisu jest osobą, która imprezę zaplanowała na 20:00, Lisu przychodzi o 23:00 i się zastanawia, dlaczego o 4 rano nikogo nie ma, nikt się nie bawi.
Ta stop klatka!
Julka, potwierdzenie?
A to Nexe akurat na naszej imprezie został jakiś szóstej dopiero.
No tak jest! No tak.
Nexe śpi. PogChamp.
Tak, śpi bez kitu, siema, przed o 23, jestem trzeźwy o 4 w nocy.
Siema Krystian, urodzinki, wszystkiego najlepszego, szczęścia z Julką, miliona na YouTubie, bo już się trochę z tym ociągasz,
Konow! Ale że newsy.
Dziękuję, Anakin.
więc rusz troszeczkę dupsko, bo
No to widzowie muszą subskrybować, a co ja się mogę dociągać? No nie wiem, co to jest ode mnie zależne.
Nexe, puszczaj!
deszcz cię wyprzedzi.
Ja tak pauzuję też? Ja pierdzielę.
Idol, widzowie!
Chłopie, no jesteś zarąbistą osobą, dalej taką bądź i tyle. No.
Halo Krystek, co tam?
Citrox!
Drugi idol!
14 roku. Stary.
12!
Zła koszulka. No, od razu lepiej także Krystek. Życzę ci, stary, wszystkiego najlepszego. Życzę ci, żebyś wbił milion subów, chociaż jestem pewnie setną osobą, która życzy ci tego dzisiaj, ale wbij ten milion subów, stary, żebyś przekonał się, że totalnie nic się wtedy nie zmieni. No, może poza stanem twojego portfela, jak przegrasz z Yoshim, więc ruszaj dupę i wbijaj ty sobie jak najszybciej. Życzę ci, żeby układał się z Julką, życzę ci, żeby pasacik śmigał bez żadnych zarzutów. I żebyś pamiętał o tym, że trzeba wymieniać klocki hamulcowe. Życzę ci, stary, szybkiego wykończenia mieszkania, żeby Momo ci tak głośno szczekał na live'ach. No i żebyś nie miał żadnych problemów z sąsiadami, bo Obaj wiemy, że masz do nich szczęście.
Momo, mówią o tobie.
Nie będę przedłużał tych życzeń, tak jak swoich odcinków, więc po prostu wszystkiego najlepszego. I ode mnie, i od Natalii oczywiście, na której niestety miała pojechała na paznokcie, więc nie jest w stanie teraz się dotkać, ale życzymy ci wszystkiego najlepszego i no, mam nadzieję, że
Kejkona. Pamiętaj, co wujo mówi!
O!
widzimy się już niedługo na jakiejś imprezie.
Siema Krystian,
Jawor!
Jawor!
wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo, wiadomo, zdrówka, szczęścia i tak dalej, to co mówi każdy,
Idol!
Kadry jak na vlogach.
ale przede wszystkim dużej ilości widzów na streamach i
Widzowie, krzesło rozjeb...
No Nexy puszczaj, no nie, ja też tak pauzuję.
dużych zasięgów. I
No i stojak mi na rękę odpadł właśnie w tym momencie, nie mogę.
Najgorzej. No nie.
żeby Momo się dobrze rozwijała
Ej, ja mam Nexe krzesło, chcesz krzesło?
i żeby z Julią był szczęśliwy. Może też przyjdziesz coś powiedzieć.
O, i wszystkiego najlepszego ode mnie też.
O.
Także 100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
Dziękuję!
Pamiętaj, że mimo
Czy
Taśma.
słabszego kontaktu zawsze jesteś w moim serduszku i zawsze o tobie pamiętam i cię wspominam.
gorzej? Ja. Teraz już wiem, jak to jest, czat.
O!
Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Why Czefo happy?
100 lat,
<laughs> Ja pierdzielę.
Zebo! O, to Zebo się tu nie spodziewałem akurat, ale dziękuję bardzo.
100 lat. Nie no, jak przeżyjesz 50, to będzie git.
Minecraft, no nie.
<laughs> Zdrowia, braku chorób wenerycznych, pieniędzy ci starczy, bo co za dużo to nie
Okej, czyli Zebo składa życzenia jak ja. Ja na przykład Mikiemu, jak miał urodziny, życzyłem, żeby się tirem nie rozbił, żeby tir go nie pierdzielnął.
zdrowo.
Ja to w sumie każdemu to życzę.
Mniejszej wagi niż Mandzio ci życzę. Więcej szczęścia do Minecrafta.
A to jest czek akurat już.
Pieska tak dobrze wychowanego jak YouTube'owy piesek Yoshi, ten od Unboxala. I jeszcze raz zdrowia, bo to jest najważniejsze, więc wszystkiego najlepszego, Nexe, no. Zdrówka.
Siema Krystian, co tam u ciebie? Mam nadzieję, że dobrze. Masz dzisiaj urodziny.
Ale pizzerkę bym zjadł, czat.
Z tej okazji życzę ci wszystkiego koks.
O! Yes!
Życzę ci, żebyś nie był takim grubasem, żebyś nie wpierdalał pizzy cały czas. Żebyś nie pił piwa.
Actually nie pamiętam, kiedy pizzę ostatnio jadłem. Chyba z Julką kiedyś.
Ja 2 dni temu.
Ostatnio gdzieś.
Kurde, czat. Ale i tak bym zjadł dzisiaj.
Miesiąc temu.
Ale bym zjadł.
Tylko miałem powiedzieć, pił wódkę, bo jest niskokaloryczna.
A no zjadłoby się.
Wódka niskokaloryczna. Co?
Co za debil! Wirus, pamiętajcie, umiera w 30 stopniach.
Życzę ci również, żebyś schudł. Życzę ci, żebyś miał
Nie mówi chłop, co pizzę wpierdziela.
Kejkona.
Nie mogę z chłopem.
więcej ludzi na live niż <coughs> Thorek.
Co? Monka Giga!
Kurde, myślałem, że napluję na telefon tak od góry.
Życzę ci, przyjacielu, również, żebyś był takim wspaniałym przyjacielem, jak jesteś cały czas, bo jesteś wspaniały, pamiętaj.
Ale że strzały w Torka?
Żebyś mniej sagował przyjaciół ci życzę, czy na przykład mnie, żebyś się wysypiał normalnie, a nie, że kurwa idziesz do 4:00 w nocy spać,
Torusia?
Dzięki MRKM!
XMRKMX, 100 lat, 90.
Ale czemu wtorka?
później wstajesz o 7 rano i mówisz, o ja się przestawiam, a później gówno, musisz pisać na Discordzie i na Instastory.
Bez kitu.
Sorry widzowie, czuję się do dupy, bo jestem chory. Gówno kurwa chory debilu, tylko niewyspany, więc życzę ci, żebyś się wysypiał.
Actually true.
A that's actually not true. W sensie jak było to bingo, to serio się coś ze mną działo i niestety wtedy nie byłem w stanie.
Biblet.
Życzę ci, żebyś...
<laughs> Atakują chłopaka.
Co ci życzę jeszcze? O! Żeby nam otworzyli siłownię, żebyśmy mogli na boks chodzić też razem na treningi, żebyśmy rozpierdalali ludzi. Że jak się skończymy na YouTubie i ty na Twitchu i tak dalej, to żebyśmy mieli szansę na Fame MMA.
Zrób coś z tym! Nie, no nie mogę.
PogChamp, żeby kogoś rozpierdolić. Wiesz, o co chodzi, wariacie?
Za to nagranie!
Pał, pał, pał. Życzę ci też więcej wyjazdów ze mną, bo jestem wspaniałym człowiekiem.
No co za debil.
Wydaje mi się, że na pewno o tym
No, jestem wspaniałym człowiekiem.
No nie, no pauzowanie, widzowie!
wiesz i wydaje mi się, że...
No debil, widzowie.
Wyzywaj się.
No nie no stary, no powiem ci, że wydaje mi się, że powinniśmy więcej wspaniałych wyjazdów bożych mieć wspólnych. Co ja tu mam? Przepraszam, że musiałeś to oglądać.
No.
No i co? Żeby z Julką było git cały czas, żeby Young Cel nie był cwel,
Ja.
Ale szef Mikiego, no co? Jest to Filip, no zostaw Mikołaja.
Yoshi jak wjeżdża w każdego.
żeby Momo rosła, ale nie za duża, bo jak będzie za duża, to już nie będzie taka cute, słodka, tylko będzie duża i puszysta, a taka jest
Chłop na czacie.
That's actually not true again.
idealna teraz.
Szukam ADC na Clasha teraz.
Taka idealna kobieta psia, że tak powiem.
Ranga brąz srebro. <laughs> Stary Kachi. Gdzie ty szukasz kogoś jakiegoś ADC-ka?
Nie będę rozwijał tego wątku. No i co? Żebyś się kurwo nie wypalił.
Bo to też jest istotne bardzo. To już tak od serduszka bardzo, żebyś dalej był sobą, wariacie.
Piękny.
<laughs>
Piękny.
Ja mogę zagrać się, no nie mogę.
Żebyś cały czas był takim otwartym kurwiszonem, który ma wypalone we wszystko.
go next, no.
Dziękuję ci za.
I żebyś był dalej takim szczerym, wspaniałym człowiekiem.
Ja nie zagram na DC chat, bo ja diament. Znaczy master.
Jesteś super, Pamiętaj. A nie, no, chciałem dać buzi, ale... Test na geja. Test na geja, widzowie.
Wszystkiego najlepszego, Nexe.
Tobiasz Idol!
No puszczaj!
Pisane!
Nie, no nie.
Idol!
Tobiasz Wislaut.
Tak, musiało być w Minecrafcie. Chciałem ci życzyć dużo zdrowia i szczęścia.
Idol złożył, widzowie! Widzowie, ja nie wiem, czy opowiadałem, w sensie pewnie opowiadałem już milion razy, ale Tobiasz Gaming był moim jednym z pierwszych 100 subskrybentów na pierwszym kanale, jaki założyłem kiedykolwiek na YouTubie. Ten idol, widzowie, ten idol oglądał mnie w 2012 roku. Jak jeszcze wy chodziliście z pampersem w łóżku. W łóżku? A dobra, nieważne.
Bo to jest najważniejsze. Oprócz tego, żebyś mógł dalej spełniać się na YouTubie i nie tylko, oraz jeszcze większych sukcesów ci życzę.
Dziękuję, ja pierdzielę.
Abyś dobił minimum 2 miliony subskrypcji na swoim kanale.
<laughs> Minimum 2 miliony.
bo nie będę tutaj mówić o milionie, bo w tym roku na spokojnie sobie ten cel osiągniesz, więc jednak celujmy troszeczkę wyżej.
Dzięki, Kamolek.
Potem jeszcze jest niespodzianka Thorka chyba, tak?
No i co?
Coś tam dał.
Ja pierdzielę.
Żeby nigdy golda ci nie zabrakło. I szczęśliwy, wytrwały w tym, co robisz.
Golda mu rzucił, ja pierdzielę. Jaki roleplay!
I co? Powodzenia, byku, nie?
Nexe, Bekse, też Nexe, Załek chciał.
O, Kuba!
Kubuś!
Ogólnie stary, wszystkiego najlepszego, przede wszystkim, żebyś się wysypiał, bo wiem, że tam różnie bywało. Po drugie, mniej przyrąbanych sąsiadów, teraz chyba masz git, więc żeby tak było. Po trzecie, więcej kanałów na YouTubie, bo się obijasz troszkę. I po czwarte, przede wszystkim Krystian, życzę ci, żebyś odwiedził jeszcze Częstochowę. Koniecznie z mamą, nie żebyś, wiesz, nie żebym jakoś bardziej mamo lubił od ciebie czy coś, ale żebyście wpadli razem po prostu. No, trzymaj się stary, wszystkiego dobrego
Ja pierdzielę.
Kubuń!
i udanych urodzinek. Piąteczka. A jak już się przeprowadzę do Warszawy, gościu, to na siłkę idziemy, czaisz? Bo troszkę mi się ulało, więc
On do mnie też to samo powiedział! Czemu Jacob chce każdego odchudzać?
Ja się, Kuba, nie wypowiadam, może co?
Bez kitu.
potrzebuję kompana.
Jacob do mnie, no przeprowadzam się na siłkę, idziemy.
Nexe, byku, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Bladi! Julka, kto to organizował? Bo ty na pewno, ale ktoś jeszcze, czy ty sama?
I Dzięki bardzo.
Dowiesz się na końcu.
Dobra.
Żebyś tam dalej trzepał na YouTube elegancko, co nie, żeby
Ale że Bladi?
Blady mi się tylko kojarzy z tą animacją <laughs> w tych speedrunów.
hajsik się zgadzał, żeby było wszystko zajebiście, no i co, co tam ci jeszcze życzyć?
Ja pierdzielę.
No, Najlepsze rzeczy generalnie.
Dziękuję, Dawid.
<laughs> No, najlepszego wszystkiego z okazji urodzin, elo.
Siema Neksiak, młoda dupo.
Jest Patusek!
W sumie teraz już nie młoda, bo się postarzałeś o rok jakby kolejny.
To diabeł ma prawą stronę twarzy?
Życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Ja myślałem, że tylko z lewej.
Trochę lipa, że nie udało się spotkać, tak jak planowaliśmy, ale no niestety sytuacja jest jaka jest.
Lol, diabeł ma całą twarz, co jest? Ale dziwnie.
Będzie okazja jeszcze, Patusek.
Byku, wszystkiego najlepszego, żebyś się tak nie bo często się Ostatnio trochę mniej rzeczywiście.
Co jest? Diabeł normalnie to cała twarz.
No dzięki.
I mniej wymówek, bo bardzo często ci się zdarzają.
Bibble Thump.
Każdy go ciśnie, żeby mniej się opierdzielał.
I szczęścia z drugą połówką. I żeby ci się na tych YouTubach, Twitchach wiodło jak najlepiej, przyjacielu. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz z okazji urodzin.
Ja pierdzielę.
Siema, Nexus,
O,
Patka!
wchodzisz w swoje 13 urodziny. W związku z tym chciałam ci życzyć radości,
12.
<laughs> Ja nie mam twarzy.
żebyś rósł, wesoły był, zdrówka, nie wiem, czy tam się jeszcze życzy na 13 urodziny, zabawek dużo, przyjaciół, no i generalnie spełniania marzeń, żebyś zrozumiał, jak dobrą bronią jest
To są 12.
Wiecie, czat, że Nexe ma 31 lat, no joke?
P90 i ten, żeby cię guzik nie denerwował, nie?
Dlatego ukrywa wiek? To jest posrana akcja. Zlikowałem, don't care.
Najlepszego.
Powodzonka i życzę na streamie i na YouTubie, bo zasługujesz na to. I wszystkiego najlepszego, zdrowia, żebyś się wysypiał w końcu, miał normalne godziny
Co za debil! Czemu my go mamy w chłopakach, czat?
Dziękuję bardzo, ale niku nie podałeś niestety.
Pieprzony spektator normalnie.
spania. No i wiadomo, tam powodzenia w spełnianiu się i wszystkiego najlepszego od flachy.
Pepo Blunt.
Od flachy!
No, więc widzimy się tam, no może się jeszcze spotkamy. Więc trzymaj się i powodzenia. Trzymaj się, najlepszego.
Gratuluję.
<laughs> Nie!
O!
W końcu gonisz swojego starszego brata Ewrona. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Obyś był zawsze zdrowy.
Dzięki bardzo, Błażej.
No a tak to wiesz, poza tym zdrowiem, co jest najważniejsze.
Diablesik.
No to, witamy na ścieżce degeneratów. No i żeby to, co sobie wymarzyłeś i co teraz to realizujesz, się pospełniało. Wszystkiego najlepszego. A czekaj, jeszcze ten grzyba na ciebie.
<laughs> No nie ten grzyb! Zostaw, Diables, nie rób przypału! Nie no, nie mogę. Siema, Nexe.
O! Kamil!
Szumato <laughs> Nie no dobra, żartuję. Nexe, słuchaj, nie no, dzisiaj to my kumple, jak masz urodziny, to myślę, że mogę być jeden dzień miły, a tak naprawdę to słuchaj, wszystkiego najlepszego.
Ale scenka!
Zawsze jak komuś składam życzenia, to staram się dać jakieś wspomnienie, kiedy się poznałem z daną osobą i stary, szczerze, nie mam pojęcia, kiedy my złapaliśmy ze sobą taki bliższy kontakt, bo wiadomo, jak jesteśmy twórcami, to gdzieś tam się zawsze twórcy mijają
Monka S.
No, no joke.
i nie mam pojęcia, kiedy
Dzięki Vexor 2, <laughs> bo to jest drugi Vexor.
A stary pauzuje mnie normalnie!
Kiedy ja się z Ewronem poznałem? Nie no, generalnie no, na Fortnite chyba, ale taki bliższy kontakt od KM mamy jakkolwiek, z tego co wiem. Znaczy no, w sensie No tak mijaliśmy się na Fortnite, coś tam było, wiadomo, gadane i tak dalej, ale na KM złapaliśmy taki lepszy kontakt, chyba pamiętam tej pierwszej.
Chyba tak, chyba tak. Bliższy kontakt, chodzi o seks. To był, złapałem taki mocniejszy kontakt. Czy to było na Amongu, czy to na Kwadratowej, ale naprawdę jestem mega zadowolony, że udało nam się złapać taki, myślę, że wspólny vibe, prawda? Mamy taki mniej więcej podobne poczucie humoru, co zresztą ostatnio nam Mandzio Szmata wypomniał.
Dzięki, Lekusia. Nie no, generalnie Mandzio dalej uważa, że jestem jego bratem młodszym, a widzowie na Twitterze i na Wattpadach piszą więcej Ewron x Nexe, więcej fanfików, więcej kontentu tej dwójki.
Tak. <laughs> Czemu ja każdego wyzywam? Nie no, nie mogę.
Nie mogę, widzowie.
Który Ewron mówi? No ja.
Ciekawostka, jak zaczynałem na YouTubie, przez to, że też darłem mordę, a Ewron już wtedy był w miarę wybity i miał taki większy kanał, to ludzie na YouTubie mi pisali, że jestem kopią Ewrona i mi wtedy smutno było, a to prawda nie była.
A, nie była.
<laughs>
Na imprezie, że
No i w tym momencie -1 i dalej jesteś na czacie, no ja wiem.
śmialiśmy się z niego i Storka, no ale to wiadomo, to są starzy ludzie, więc no wypada się z nich śmiać.
<laughs>
Ale naprawdę jestem mega zadowolony, że mogę się traktować jako twój kolega, może przyjaciel, bo no w internecie wiadomo, różni ludzie bywają, <laughs> różne fałszywe osoby można spotkać, a cieszę się, że po prostu możemy mieć razem taki kontakt, taki pozytywny vibe i mam nadzieję, że ten vibe nam nigdy nie zniknie, bo naprawdę jesteś wspaniałą osobą, bardzo pozytywną, na pewno wielu osobom poprawiasz dzień, nie tylko swojej dziewczynie.
Szmata! O! Dzięki, Emilia!
Przypomniało mi się, że ja nie
Musiał wspomnieć, musiał, oczywiście, że musiał.
mam dziewczyny, ale też widzom, także słuchaj, no raz jeszcze wszystkiego najlepszego, pozdro 600 na rejonie, no i co, widzimy się gdzieś tam na serwerze, żebym ci mógł w końcu najechać, nie?
<laughs>
Dojczy, na piwo 8 zł.
Siema Nexe, słuchaj, wszystkiego najlepszego dla ciebie z okazji twoich urodzin.
Dzięki, Dojczy. O, Zaszka! Ile tutaj ludzi się pojawiło, widzę, jest 18 minuta.
Słuchaj,
Tu się ja nie wiem, ja już w głowie nie mam kogo nie było, Mandzia nie było na pewno.
Szczere życzenia, widzowie!
Ale tu już byli wszyscy, ja pierdzielę.
Pamiętacie, też mieliśmy dwa segmenty, u nas był film twórców i
Oglądajmy dalej.
kolejnego.
widzów, no nie?
Natomiast Nexe, chciałbym ci przede wszystkim życzyć
To jest kurczę takie miłe, że robicie takie
Ty
wszystkiego dobrego w
rzeczy streamerom, naprawdę.
30 w tym roku, więc nic o boomerstwie nie mów.
To jest white pepo happy totalne.
w kolejnym roku. Bardzo się cieszę, że tak się zaprzyjaźniliśmy przez miniony,
Siema siema,
Dzięki,
dlatego też liczę, że
wjeżdżam pytać o za mój hajs, waluj
Natalia!
następny będzie jeszcze tylko fajniejszy.
Krystian już 7
Słuchaj,
No Torka nie było tutaj, bo on
miesiąc.
rozwijaj się, nieś tyle
chyba ma osobne coś, nie?
Dzięki, Cisa!
radości i uśmiechów dla wielu, wielu osób.
Wszystkiego najlepszego byczku, ja wracam do pracy.
To jest naprawdę niesamowite, co robisz, dlatego też naprawdę duży bless na kolejny rok.
Miłego streama. Czerwone serce, czerwone serce.
Czyń marzenia i naprawdę siej uśmiech dla całego świata.
Ja pierdzielę, alert mu leci, <laughs> Zacha coś mówi, ja coś mówię.
O, tutaj Legit Vexor. Dziękuję bardzo.
Nikt nie wie, co się dzieje.
Ale Zaszka, dziękuję pięknie, ale super tło.
Pa, wszystkiego dobrego!
Witaj, Nexe.
O, jest i on.
Niecodziennie kończysz ten magiczny okres, kiedy 12 lat zmienia się na 13, już nie jesteś kidosem, a jesteś
To dalej... Nie, ja mam dalej 12.
Mandzio, pamiętam, że mi życzył, polecił mi, że jak umrę, to żebym spalił zwłoki, żeby nie zaśmiecać platformy.
kidosem, który uważa się za dorosłego. Co całkiem nieźle też opisuje generalnie twoje zachowanie, ale Nexe, wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin, spełnienia marzeń, szczęścia, zdrowia, pomyślności. W sumie to nie wiem, czego mam ci życzyć, bo sobie układasz dobrze życie, układaj sobie dalej dobrze życie.
O!
Twój kumpel Mandzio, nie mam weny dzisiaj na życzenia, zatem opowiem żart.
No nie no.
Także Krystian,
Zajebisty żart.
jak widziałeś, nie była to piosenka, ale kiedyś będzie na pewno.
Dzięki, Subcio.
I to, co właśnie widziałeś, powstało za sprawą Mikiego oraz Julki, bo to
Ja pierdolę, dziękuję! No czy ja mogę tutaj zaprosić Young Aurę, mojego kochanego przyjaciela?
No a jeszcze 40 sekund, no!
Na tego Discorda.
No nie mogę.
Ja pierdzielę, dziękuję Julcia, kocham cię!
Było, że ja tutaj ten...
No bo ja nie wiedziałem, no zapytałem się, Julka mi odpowiedziała.
Biedny. No dlatego ja tak chciałam na Discordzie to oglądać.
Cheatera na voice chat.
No to mogłeś mówić, że Mikiego tu dodać, ja mogłeś tu dodać.
Przestańcie.
Przepraszam, Miki. Dobra, oglądamy dalej, oglądamy dalej.
oni tak naprawdę postanowili napisać do wszystkich oraz zapytać mnie o pomoc, więc również zgodziłem się zorganizować co mogłem.
Jest i korps, widzowie.
I oczywiście chciałbym również złożyć życzenia za naszego twitchowego Sugar Daddy, Xylaxa, który stworzył dla ciebie taki oto malunek.
Forsen CD dodasz. Ksylaksik!
No i przede
Ale cudne!
<laughs> White people happy.
Dziękuję, Ksylax!
Ksylaksik. I żółw TV, dziękuję bardzo.
Widzowie, to wy jesteście!
Dzięki bardzo, żółw.
Ale zajebiste!
Kozackie, co?
Ja chcę to na ścianę, Ksylax.
No.
Ja to na ścianę biorę.
Chcę. Fajne.
Paulinka, 100 lat nie zmieniaj się 8 zł.
Robię plakat, wieszam antyramę, chcę to na ścianę w salonie.
wszystkim życzę ci od Xylaxa, ode mnie, ogólnie od wszystkich, wszystkiego co najlepsze. Ty pomagasz nam bardzo swoimi
O.
Ja
działaniami, także
Ty, ale podobne do
pierdzielę.
coś takiego to jest kompletnie nic przy tym, co ty robisz dla nas.
tego, jak na kosmos lecieliśmy, nie?
Naprawdę jesteś mega dobrym przyjacielem i jeszcze raz wszystkiego najlepszego, Krystian.
Też był taki vibik. Nasza już w kosmosie jest. Pogers. Torka, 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 torka.
Widzowie, dziękuję. Pięknie dziękuję każdemu, kto tutaj się dograł.
Torka, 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 torka.
Ja pierdzielę, nie wiem, nie spodziewałem się.
Buzialowego. Wszystkiego najlepszego.
W sensie legitnie się nie spodziewałem.
Torka, torka, torka.